Cześć, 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 cześć! Witam w naszym nowym filmiku. Dzisiaj na tapetę znowu wrzucamy sobie wyzwania od Was. I moim dzisiejszym wyzwaniem będzie wsiadanie na konia z ziemi, który nie jest ubrany, czyli na oklep. Ogólnie nie jestem fanką wsiadania na konia z ziemi, dlatego że 3 lata temu wsiadając na Wigora z ziemi zrywałam sobie staw skokowy w lewej nodze, więc nie <laughs> jestem fanką, ale dobra, zrobimy to. Chcieliście, to macie. Będziemy teraz losować konia na kole fortuny, na którego będę musiała wsiąść. No dobra, no to losujemy. Dropsik. Tak głupio trochę, nie? <laughs> Ale dobra, chodźmy po tego dropsika. No dobra, no to wsiadam na tego dużego konia. <laughs> Wyzwanie zaliczone. <laughs> No dobra, jestem po moim trudnym wyzwaniu dzisiejszym, na wsiadaniu na dropsika. No mam nadzieję, że Wam się moje wyzwanie dzisiejsze podobało. Zapraszam do subskrypcji, ponieważ 90% osób nas nie subskrybuje, do komentowania, lajkowania i widzimy się w następnym filmiku. Pamiętajcie, że możecie zadawać wyzwania cały czas.